Bardzo serdecznie witam zaproszonych gości. Jest z nami dzisiaj zachodniopomorski wicekurator oświaty pan Bogusław Ogorzałek. Witam przewodniczącego Rady Powiatu pana Jerzego Anielskiego. Witam pana starostę powiatu świdwińskiego Mirosława Mańkę. Jest z nami pani dyrektor poradni psychologiczno-pedagogicznej pani Bogusława Pawlik. Witam również dyrektora zaprzyjaźnionej z nami Szkoły Świdwińskiej, Zespołu Szkół Rolniczych pana Daniela Nowaka. Witam wszystkich zaproszonych gości, jeżeli kogoś pominąłem, nie zauważyłem. Witam uczniów uczestniczących w dzisiejszych targach. Witam również prezentujących się na dzisiejszych targach, czyli uczelnie wyższe z naszego rejonu. Bardzo się cieszę, że skorzystaliście Państwo z naszego zaproszenia i możemy dziś Was tutaj gościć. Cóż, zanim poproszę Pana starostę, współgospodarza wraz ze mną o otwarcie dzisiejszych targów, to poproszę jeszcze Pana kuratora o zabranie głosu.
Ja gratuluję tego, że te targi odbywają się w Świdwinie sukcesywnie, że jest ta możliwość bezpośredniego spotkania właśnie uczniów naszych szkół z powiatu z przedstawicielami uczelni. Zawsze takie osobiste spotkania wnoszą coś takiego, co może zmotywować do wyboru, który później owocuje w życiu. Bo tak już jest, jeżeli jest w naszym życiu taka sytuacja, że trafimy ze swoimi umiejętnościami, pragnieniami, marzeniami do konkretnego zawodu, to realizujemy się przez całe życie z satysfakcją. I tak jak jest to powiedziane, że jeżeli będziesz lubił to, co robisz, to nie będziesz musiał pracować, bo praca staje się właśnie realizacją samego siebie, własnego rozwoju i przynosi satysfakcję osobiście i też dla społeczeństwa, któremu ta praca dobrze służy.
Wszystkiego najlepszego Wam życzę. 10. okrągłe, jak to zaznaczył pan dyrektor, z przerwą targi edukacyjne uważam za otwarte, jeżeli tak można powiedzieć. Wszystkiego najlepszego.
Przypominam sobie pierwsze targi sprzed 13-14 lat, ponieważ czas pandemii spowodował to, że 3 lata nie było tych targów organizowanych, gdzie dyrektor, jeszcze ówczesny dyrektor Wójcik, musiał wręcz prosić w zaproszeniach i wydzwaniać, żeby uczelnie przyjechały, chciały tu wyższe uczelnie przyjść, zaproponować jakąś swoją ofertę edukacyjną. To widać, jaka jest potrzeba, parcie ze strony wyższych uczelni, ale widać to też po zainteresowaniu młodzieży zespołu szkół w Świdwinie, zespołu szkół rolniczych w Świdwinie i zespół szkół w Połczynie Zdroju również młodzież tutaj przyjedzie. I to przyglądając się nie tylko, niekoniecznie klasy maturalne, ale wszyscy zainteresowani mogą bezpośrednio spotkać się z przedstawicielami uczelni, porozmawiać, co uczelnia oferuje, co nie. Tak jak powiedziałem na wstępie, otwierając, prawdopodobnie większość już ma tych maturzystów dzisiaj tegorocznych ukształtowane swoje poglądy, w którym kierunku, na jakie kierunki będą szły, do jakiej uczelni, w jakim miaście, do jakiego miasta, ale tych mniej zainteresowanych, mniej zdecydowanych na pewno mogą oni poszukać tutaj coś ciekawego dla siebie. Dziękuję bardzo. Jeszcze raz chciałem podziękować wszystkim tym, którzy przyczynili się do tego, żeby zorganizować to, czyli dyrekcji zespołu szkół. I podziękować również wszystkim decydentom na uczelniach wyższych, że wysłali swoich przedstawicieli.
Moim zdaniem każdy uczeń zainteresowany, właśnie kończący nasze liceum, no, najczęściej ma problem, bo nie wie, gdzie iść, nie wie, jakie są fajne szkoły w naszym województwie. A dzięki takim targom może właśnie zainteresować się, zobaczyć właśnie, jakie mamy możliwości, gdzie możemy złożyć nasze podania, żebyśmy po prostu dobrze wykorzystali nasz potencjał. Także myślę, że naprawdę warto.
Która szkoła Ciebie najbardziej zainteresowała?
Tak naprawdę to nie ma tutaj szkoły, ponieważ chcę składać papiery troszkę gdzieś dalej, ale Uniwersytet Szczeciński jest bardzo fajny. Dziewczyny bardzo fajnie opowiadały i ciekawie o uczelni. Także jeżeli miałabym porównywać, to właśnie ten Uniwersytet Szczeciński był najciekawszy po prostu.
Reprezentujemy Wojskowe Centrum Rekrutacji w Kołobrzegu i naszym zadaniem jest promocja wstępowania do wojska. Mamy tutaj ze sobą wnioski dla kandydatów do dobrowolnej zasadniczej służby wojskowej. Zachęcamy również do skierowania swoich kroków do Wojskowego Centrum Rekrutacji w Kołobrzegu, aby właśnie tam dowiedzieć się, jak wstąpić do wojska.
Wybór kierunków u nas jest bardzo duży, ponieważ Politechnika to nie tylko są ścisłe przedmioty, ale to również są przedmioty humanistyczne. I na Wydziale Inżynierii Lądowej Środowiska i Geodezji mamy chociażby budownictwo, które od wielu lat jest bardzo oblegane przez studentów, bo kierunek ten zapewnia nam pracę, tak, i możliwość rozwoju. Politechnika oferuje oprócz studiów pierwszego stopnia również studia drugiego stopnia i szkołę doktorską, czyli jeżeli osoby bardziej ambitne, czy takie, które na przykład mają taką potrzebę dokształcania się jeszcze dalej po skończeniu studiów magisterskich czy studiów inżynierskich bądź licencjatu, mają taką możliwość zapisania się do szkoły doktorskiej, która oczywiście daje nam większe możliwości i to możliwości później zarobkowania, tak jak i utrzymanie tej pracy. Jeżeli chodzi o dofinansowanie studentów, mamy stypendia, więc nie jest to tak, że student zostaje jak gdyby sam sobie z tym obciążeniem całym, który, no niestety, no studiowanie nie jest za darmo, chociażby nie płacimy za te studia, jednak utrzymanie się na studiach wymaga poniesienia kosztów i żeby odciążyć rodziców, możemy się bardziej zaangażować w naukę, tak, żebyśmy mogli otrzymać stypendia naukowe, ale są również stypendia socjalne dla osób, których nie stać rodziców może na takie dofinansowanie danego studenta, a on chciałby studiować, więc na wsparcie ma takie, że ma jednak to stypendium socjalne na początek. Studia dzienne pozwalają nam też na to, żebyśmy sobie mogli na przykład chociażby w weekendy dorobić, tak? Koszalin, ponieważ od wielu lat jest Politechnika, więc pracodawcy są do tego przyzwyczajeni, że mają do dyspozycji studentów i bardzo chętnie zlecają pracę na soboty i niedzielę, że możemy sobie dorobić i na tych studiach się utrzymać. To na pewno jest też zaleta, że to miasto jest jak gdyby przygotowane na przyjęcie studentów. Mamy też akademiki, gdzie studenci mogą się zatrzymać i to chyba jest najtańsza opcja, jeżeli chodzi o utrzymanie się studenta, ale dużo osób jak gdyby łączy się w grupki bądź poznaje na studiach nowych kolegów, koleżanki i próbują wynająć mieszkanie wspólnie, tak? To też jest jakaś opcja, żeby ten koszt utrzymania się nam po prostu zmniejszył.
Bardzo mnie przykuła uwaga szkoły wyższej w Dęblinie, tutaj lotnictwa, bo myślałem coś w stylu, żeby pójść do wojska i trochę się dowiedziałem na ten temat i na pewno rozważę tę propozycję.
Tak, bardzo zainteresował mnie kierunek policjanta, który są tam w drugiej sali. Moim zdaniem warto organizować takie targi, ponieważ można poszerzyć swoje horyzonty, perspektywy. Jak ktoś nie jest zdecydowany, co chce zrobić, naprawdę ktoś może pomóc i pomoże mu po prostu wybrać odpowiednią szkołę i zorganizować swoje życie lepiej po prostu.
Świdwin bierze udział w konkursie, aby wygrać inteligentne przejście. Co trzeba zrobić, aby pomóc naszemu miastu w wygraniu tego konkursu?
Jedyne, co trzeba zrobić, wystarczy wejść w ten link oto tutaj, no i zarejestrować się, zalogować. Następnie przychodzi, wystarczy wybrać miasto i następnie przychodzi na SMS-y kod i wystarczy go wpisać i tyle.